Nowe Centrum Squasha Redeko. w w w kropka redeko kropka p l.
Niedziela miała być świętem żużla w Częstochowie i tak było. Na krzesełkach areny Częstochowa zasiadło aż jedenaście tysięcy fanów Speedwaya. Niestety wszyscy zgromadzeni musieli obejść się tylko smakiem z powodu pogody, która od początku meczu nie była sprzymierzeńcem. Bieg szósty został ukończony przez zaledwie jednego zawodnika, Macieja Janowskiego. Pozostali zakończyli zmagania w wyniku upadków lub defektów już na pierwszym łuku. W momencie przerwania spotkania Sparta była zdecydowanie lepszą drużyną, jednak decyzję o przełożeniu meczu na czwartek z całą pewnością należy uznać za słuszną. Fantastycznie do tej pory pokazał się Maksym Drabik, który na torze, gdzie rozpoczynał swoją karierę, w dwóch startach wykręcił dwa jego rekordy. Oprócz niego widać było także, że w Częstochowie świetnie czuje się Michal Jepsen Jensen, oby potwierdzili to w czwartek. Trudno oczekiwać, iż podczas tej powtórki trybuny zostaną zapełnione w podobny sposób. Zwykle spotkania ligowe w dni powszednie przyciągają mniejsze liczby kibiców. Na pewno nie wszyscy fani z Wrocławia czy Tarnowa, którzy w niedzielę stawili się przy Olsztyńskiej, będą mieli możliwość wybrać się na drugą próbę rozegrania tego półfinału. Najwierniejsi fani, ci, którym oczywiście obowiązki tego nie zakażą, na pewno jednak znów zawitają pod Jasną Górę. Widać, że Betard poczuł, że mimo jazdy na obczyźnie jeździ na własnym torze. Jest nadzieja na korzystny wynik, a początek pierwszego meczu półfinałowego żużlowej Ekstraligi między Betardem Spartą Wrocław a Unią Tarnów w czwartek o dziewiętnastej trzydzieści na stadionie w Częstochowie.
Nowe Centrum Squasha Redeko. w w w kropka redeko kropka p l.